Nowy WEBFLEET firmy TomTom Telematics jest Twoim oknem do łatwego i intuicyjnego zarządzania flotą. Spójrz na flotę i działalność swojej firmy z perspektywy nowego interfejsu. Zawsze, wszędzie, na dowolnym urządzeniu. Wybierz ulubiony widok mapy. Sprawdź pozycję pojazdu za pomocą kilku kliknięć. Sprawdź informacje o podróży i zdarzeniach podczas jazdy, a następnie wyświetl inne pojazdy w tym samym widoku. Analizuj ich prędkość i zużycie paliwa. Określ rodzaj informacji, ostrzeżeń lub wiadomości wyświetlanych po opuszczeniu przez pojazd zdefiniowanej strefy lub wjechaniu do niej. Korzystaj z informacji drogowych aktualizowanych w czasie rzeczywistym. Znajdź najlepszą trasę i zaoszczędź czas dzięki funkcji planowaniu trasy z punktu A do punktu B. Uporządkuj flotę według poszczególnych kierowców lub wyświetlaj pojazdy w grupach, aby zyskać nową perspektywę. Przeanalizuj wyniki OptiDrive kierowców i porównuj ich styl jazdy. Porównywanie danych dotyczących bezpieczeństwa i wydajności zespołu nigdy nie było łatwiejsze. Potwierdzaj przeczytanie powiadomień i procesuj je po kolei lub wszystkie naraz. Dostosuj pulpit w celu monitorowania wydajności floty w czasie rzeczywistym lub wybierz raport z danymi dotyczącymi poszczególnych użytkowników. Kontroluj karty drogowe swoich kierowców, sprawdzaj zestawienia podróży służbowych i zapewnij pełną zgodność z przepisami podatkowymi. Wyszukuj i wyświetlaj adresy pojedynczo według grupy na mapie. Łatwość obsługi. Najnowsza technologia. Otwórz oczy na zarządzanie flotą w sposób, jakiego jeszcze nie widziałeś. Poznaj działanie najnowocześniejszego rozwiązania do zarządzania flotą pojazdów. Odkryj nowy WEBFLEET.